Konferencja pierwsza, Ogólnopolska Konferencja Karno-Skarbowa, która inicjuje cykl spotkań, mamy nadzieję, że będzie to cały cykl spotkań, w ramach naszego projektu naukowego nazwanego SKSP, czyli Szczecińskie Spotkania Karno-Skarbowe Prawników. Jest to projekt, który przede wszystkim ma stanowić forum porozumienia, dyskusji, wymiany poglądów pomiędzy naukowcami zajmującymi się prawem karnym skarbowym, czyli bardzo wyspecjalizowaną, trudną dziedziną prawa, a praktykami, zarówno praktykami, którzy prowadzą działalność w sądzie, w prokuraturze, radców prawnych, adwokatów, ale także i przede wszystkim dzisiaj doradców podatkowych i pracowników urzędów skarbowych i skarbowych.
Dla doradców podatkowych ta konferencja ma ważne znaczenie, gdyż doradca podatkowy jako zawód zaufania publicznego, jak składa ślubowanie, to ślubuje działać zawsze dla dobra klienta swojego. Udział od początku doradcy podatkowego w tych sprawach często pomaga klientowi i zmniejsza ewentualne konsekwencje albo nawet pozwala udowodnić, że klient nie popełnił żadnego przestępstwa czy wykroczenia skarbowego.
Mamy znakomitych prelegentów i bardzo się cieszymy, że są z nami, że są dla Uniwersytetu Szczecińskiego do naszej dyspozycji. A najważniejszym podsumowaniem tego, jak istotna jest ta konferencja, jest to, że patronatem honorowym, oprócz jego magnificencji rektora, naszą konferencję objął minister sprawiedliwości. Patronat medialny, Dziennik Gazeta Prawna. Są z nami doradcy podatkowi, adwokaci, sędziowie oczywiście, prokuratorzy, radcy prawni, no i ludzie ze świata nauki, najlepsi fachowcy z prawa karnego skarbowego. Tego, które dotyczy dziesiątek tysięcy polskich przedsiębiorców.
To spotkanie przede wszystkim inauguruje dyskusję, która ma rozpocząć się w związku z 25-leciem obowiązywania Kodeksu Karnego Skarbowego. Ta data przypada na wrzesień, ale my już rozpoczynamy wcześniej, z tego względu, że nasza dyskusja wpisze się w duży nurt zmian w prawie karnym materialnym, procesowym, a prawo karne procesowe i prawo karne materialne ma ścisły związek z prawem karnym skarbowym.
Jesteśmy tutaj i w gronie praktyków, i w gronie pracowników świata nauki, po to, abyśmy mogli wspólnie wypracować to, co jest najlepsze na przyszłość, zaproponować jakieś zmiany. Mamy nadzieję, że w przyszłości, jeśli kodeks będzie zmieniany, to tylko w dobrym kierunku.